Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów wspierających nas supli na YouTube. Dzisiaj taki krótki odcinek, jaki silnik wybrać Ford Focus M K dwa. Tutaj polecam silniki benzynowe jeden cztery, jeden sześć, jeden osiem, dwulitrówka, szesnastozaworowa. E, wszystkie te silniki w miarę są bezawaryjne. W przypadku diesli raczej nie polecam silnika jeden osiem T D C I. E, tutaj raczej lepiej wybrać silniki koncernu P S A jeden sześć T D C I lub dwa zero. W zależności od tego, który będzie w lepszym stanie. Tutaj pamiętajmy, że diesle na pewno będą miały dużo większe przebiegi niż benzyniaki, także tutaj warto zwrócić na to uwagę, na osprzęt, wtryskiwacze, turbosprężarkę, koło dwumasowe, yy, systemy, także, yy, filtr cząstek stałych, także tutaj raczej benzyniaki będą lepszym wyborem. To było na tyle w takim krótkim odcinku. Yy, dziękuję za uwagę, subskrybujcie kanał Autokrytyk. Do usłyszenia, do następnego odcinka. Pozdrawiam.